My wiemy, że część z was, drodzy widzowie, ociera łzy każdą niedzielę o godzinie 11:20, ponieważ schodzimy z anteny i musicie na nas czekać potem przez cały tydzień. Ale spokojnie, te wasze cierpienia zakończą się 18 sierpnia, bo wtedy wracamy z Dzień Dobry TVN codziennie i codziennie będziemy was witać i rozpoczynać z wami świetny kolejny dzień. Przypominam, że w tym roku wyjątkowa sytuacja, ponieważ mamy obchody 20-lecia Dzień Dobry TVN, więc będzie jeszcze lepiej niż zwykle.
Tak, to nie tylko cierpienia widzów, ale i nasze, bo my tęsknimy za wami, kiedy nas nie ma.
Tak, my tęsknimy bardzo. Przecież każdy kocha wstawać o 6 rano.
Tęsknimy. No dobrze, będziemy mogli przyjrzeć się sobie samym z bliska, ale a propos tego bycia z bliska, to my teraz mamy taki temat, który zaintrygował zwłaszcza Maćka Dowbora, bo Close up, zaraz sobie to wyjaśnimy.
Tak, bo ja nie wiem, co znaczy close up.
Sesję close up. O, pani Katarzyna Figura już wywołana do tablicy, wie doskonale.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Kasiu.
Witam serdecznie.
Czym jest taka sesja? Bo autorem tejże jest siedzący pośrodku Staś Gliniewicz, fotograf. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Który to pani Kasi i Joasi Liszowskiej takie piękne zdjęcia zrobił. Pozwolicie panie, że zacznę od autora tych zdjęć, żebyśmy wyjaśnili, co to jest sesja close-up.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Kochani, Close-up by Staś Gliniewicz to jest projekt wyjątkowy, dla mnie wyjątkowy i wyjątkowy też, można powiedzieć, że na całym świecie, bo my zebraliśmy 200 osób z przestrzeni publicznej. Za ten kontakt z gwiazdami naszymi cudownymi jest odpowiedzialna Ania Mglej, która bardzo jest menedżerką projektu i bardzo dba właśnie o to wszystko, żeby to się fajnie działo. I projekt to jest bardzo intymny projekt. Dotyka najgłębszych relacji tak naprawdę pomiędzy fotografem a gościem projektu. Zdjęcia są bardzo bliskie. Tak zapytałeś, Sandra, co to znaczy close-up. Close-up to są bardzo, bardzo bliskie kadry. Powrót do fotografii klasycznej, która pokazuje ogromną szczegółowość w twarzy, głównie w oczach. Tam widać naprawdę dużo i jak się tym dobrze przyjrzymy, to odkrywamy siebie na nowo. Nie tylko osoby, które są dookoła nas, które wszyscy znamy, ale nawet bohaterowie projektu widzą siebie w takim wydaniu po raz pierwszy. Więc dla mnie to jest cudowne, dlatego że mogę pokazać osoby, oczywiście ani Kasia, ani Asia nie widziały jeszcze swoich portretów i zobaczą je dopiero w albumie, bo finałem portretu Close-Up by Staś Gliniewicz będzie album.
Ojejku. Ale możemy troszeczkę zrobić taki przedwczesną premierę tych zdjęć?
<laughs> Śmiało.
Bo mamy te zdjęcia. Jesteście gotowe, drogie panie?
O, może nie te.
Nie.
No to bardzo proszę.
To może najpierw, to pani Kasia, może najpierw pani Kasia.
Proszę bardzo. Zacznijmy od pani Kasi.
No piękne jest to zdjęcie.
Wow.
I jak pani Kasiu patrzy na to zdjęcie, to jaką siebie pani widzi?
<clears throat> Znaczy to był dla mnie taki cudowny, myślę, aktorski eksperyment, kiedy Staś powiedział o swoim projekcie, ponieważ i to jest rzeczywiście to, co powiedziałeś, że to jest powrót do dawnej fotografii, do w ogóle myślenia nawet też o kinie, o aktorstwie, o tym, co dajemy, czyli jak dajemy osobowość, pomiędzy nami jest kamera i to jest coś fenomenalnego. Dla mnie było bardzo ciekawe, żeby to nie było tylko po prostu, nie wiem, jakieś modowe, czy tylko kiedy naprawdę, kiedy kamera jest tak blisko i kiedy mamy ten bardzo taką w sumie intymną sytuację, bo ta kamera zagląda bardzo blisko, jest oświetlenie i rozmawiamy o tym, wchodzimy w pewien stan. I myślę, że dla nas, dla aktorów czy dla artystów to jest też no, rodzaj właśnie eksperymentu, co się dzieje z naszą twarzą, co pokazuje wtedy twarz, kiedy jakieś emocje, które sobie wprowadzamy, na przykład jako bohaterowie, czy filmu, czy sztuki scenicznej, co się po prostu wtedy dzieje właśnie z oczami i tak dalej. Także mieliśmy tutaj to zdjęcie i chyba od tego zaczęliśmy, kiedy jak gdyby no, prawie że byłam naga. <laughs> W tym sensie, że tam, gdzie były te łzy, to znaczy miałam takie poczucie i jakby właśnie takiego otwarcia i przyszły jakieś wspomnienia, które bardzo emocjonalne, które... I to jest fantastyczne, bo to gdzieś tam też pokazuje naszą zdolność do przeżywania pewnych rzeczy, emocji. Pamiętam taką jedną z moich ról, właśnie w personie Merlin Krystiana Lupy. To była to był spektakl przed laty, ale tam padało takie słowo: człowiek jest w twarzy. I myślę, że close-up dokładnie to pokazuje.
Mhm.
Także bardzo się cieszyłam, że
Portrety są bardzo introspektywne. Zaglądamy głęboko.
w duszę.
Dokładnie. Tak jak Kasia powiedziała, to bardzo pięknie, Kasiu, co powiedziała.
Mamy też... Tak.
Dziękuję ci za to.
Mamy też portret...
Przepraszam, trochę jak zwykle za dużo.
Nie szkodzi, nie, pięknie.
Przepraszam, Jasiu.
Jasia chętnie poczeka, ponieważ chce odwlekać w czasie tę sytuację. Mamy bardzo dużą prośbę, żebyśmy jednak dali szansę naszej artystce zobaczyć.
Tak, panowie, poprosimy ten ekran tutaj dla nas.
Panowie, pokażcie ten ekran. Halo, halo, mówi się.
Halo, studio!
O, mamy zdjęcie.
Tak, studio się zagapiło. Mamy zdjęcie Joasi Liszowskiej autorstwa Stasia. Zobaczmy je teraz.
Och,
Nie. Piękne.
Piękna, Jasiu.
Tak się spodziewałaś, Joasiu, że...
Czy pani Jasia jest zadowolona?
No właśnie.
A! Dzikuska.
Taką Liszowską znamy.
No ale właśnie tak to.
Taką będziemy cię pamiętać.
Mówimy tylko dobrze.
<laughs>
Piękna, Jasiu.
No ale to dobrze, bo to jest cała prawda o mnie.
Piękne.
Cała prawda.
Mhm. No i chyba się potwierdza to, co mówił Staś, że w tych oczach jest bardzo dużo. One grają pierwsze skrzypce na tych zdjęciach, prawda?
Joasiu, jak oceniasz swoje oczy?
<laughs>
Twe oczy zielone, zielone.
Nie, słuchajcie, to jest, znaczy ja tutaj się podpisuję pod wszystkim, co powiedziała Kasia. Ja mnie z kolei oprócz tego, że Staś jest fantastycznym artystą i po prostu robi przepiękne zdjęcia, to kiedy jakby padła propozycja wzięcia udziału w tym projekcie, to właśnie to, co mnie oczywiście najbardziej przyciągnęło, to no patrzenie, że zaproszenie bierze się z postrzegania takiej czy innej mojej osobowości, a nie buzi.
Mhm.
<laughs> I chyba to jest tutaj najważniejsze. Natomiast rzeczywiście taka sesja, no bo właściwie co, no przyszłam, poznaliśmy się dopiero i nagle za sekundę już muszę być absolutnie sobą i gdzieś się otworzyć. Oczywiście, że z racji zawodu na to nasze otwieranie i gdzieś tam przełamywanie jakichś granic prywatności, intymności, pewien ekshibicjonizm emocjonalny no jest wpisany w nasz zawód.
Pewien ekshibicjonizm.
Natomiast no tutaj jednak było to, żeby po prostu być sobą, tak? My przełamujemy i jesteśmy ten ekshibicjonizm emocjonalny, ale te emocje użyczamy postaciom. Natomiast tutaj po prostu trzeba było być sobą. No ale Staś ma coś takiego, że od razu jest jakieś zaufanie, tak?
No tak, teoretycznie...
Uczestnicy projektu też są odarci z managementu, tam nie ma nikogo, są sami.
Właśnie.
I poznajemy tak naprawdę cudownych ludzi z innej zupełnie strony niż znamy ich czy z teatru, czy z telewizji, z okładek, tak, tak.
Z okładek, z jakichś tam zdjęć innych, prawda?
Pokazujemy osoby, których tak naprawdę nie znamy do końca, bo zawsze gdzieś jest jakaś rola, czy dziennikarze, czy sportowcy, cały czas jesteśmy w czymś, a tutaj jesteśmy, musimy wyjść z tego wszystkiego i być nadzy, <laughs> tak, dokładnie tak.
Nadzy.
No tak, teoretycznie...
Bardzo prawdziwi. To jest naprawdę coś niesamowitego, bo myślę, że bardzo się cieszę, że taka rzecz się tutaj zdarzyła, bo to jest też odkrywanie, poznawanie też dla nas samych, ale również dla odbiorców.
Tak.
Jak gdyby jest to takie narzędzie nieprawdopodobne, prawda?
Ja też myślę, że no chociażby to, że właściwie no tutaj make-up, no make-up właściwie jakby pełna naturalność, z czym ja generalnie nie mam problemu, ale wiadomo, że jest gdzieś tam z tyłu głowy, że chciałoby się wyglądać ładnie. Natomiast w tym projekcie po prostu chodzi o to, żeby być prawdziwym. I to jest najważniejsze, ale ja uważam, że takie doświadczenia są bardzo, bardzo wzbogacają i są bardzo tak co jakiś czas właśnie Tylko skupienie na jakiejś prawdzie, myślę, jest bardzo istotne i co jakiś czas przypomina też o pewnych ważnych rzeczach.
Piękne. I odczucia.
<laughs>
Słuchajcie, kochani, projekt Close-Up by Staś Gliniewicz to jest 200 osób z przestrzeni publicznej. Każdy, absolutnie każdy w Polsce będzie miał tam osoby, które bardzo lubi, bądź który ma jakieś inne też odczucia.
Albo których nie lubi i zobaczy ich w innym zupełnie...
Tak jest, tak jest. I pochyli się nad tym zdjęciem i powie, o wow, i może polubi.
I polubi.
Te osoby inspirują, wszyscy inspirują.
A może i nie.
Inspirują z teatru, inspirują z telewizji, inspirują jako dziennikarze, sportowcy i tak dalej. Projekt jest ważny, myślę, niesie za sobą mocne przesłanie. Będzie album, będzie Wol 1 oczywiście, nie zatrzymujemy się, będziemy szli dalej i będzie wernisaż. Te portrety będą wydrukowane 2,5 metra na 150. Więc słuchajcie,
Wow, zobaczyć taką swoją
To też
tak jest,
twarz.
można
będzie mocne, będzie
A
zaglądnąć w oczy.
mocne.
swoją to chciałbyś zobaczyć
Prawdziwy close-up.
Właśnie
taką?
<laughs> Prawdziwy close-up.
a propos tego, co powiedział Staś, ponieważ będą tam osoby, które na pewno każdy kogoś znajdzie, kogo lubi, każdy kogoś znajdzie, kogo nie lubi. Jeśli chodzi o tych, których nie lubi, jesteśmy. Proszę. <laughs> O, jaka ładna Sandra.
Ojej, o, mamo. No tak, ale faktycznie Jasiu, miałaś rację, że trudno się na siebie patrzy w takim dużym zbliżeniu, bo człowiek chciałby wyglądać jak najładniej, a jednak to nie o urodę, tylko o prawdę chodzi w tych
Ojejku, co za stary pan.
Tak.
zdjęciach.
Jezus Maria.
To jest prawda o tobie, Maciek.
To prawda, smutny starszy pan.
Podoba ci się, Maciej, prawda?
<laughs>
I w tym oto
Na rowerze.
Jakże
pozytywnym...
Nie, nie, nie.
optymistycznym akcentem.
No way.
Tak, w tym klimacie zakończymy
<laughs> Nie jest tak źle, Maciek, już nie przesadzaj.
Jest cudownie.
tę rozmowę. Stasiu, chciałeś, żebyś odzywałeś się? No nie, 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 nie róbmy tego zdjęcia.
Maciej, zapraszam cię do projektu oczywiście. Sandra, ciebie również.
Super, świetnie.
Będzie mi niezmiernie miło.
Tak, ja może ustąpię miejsca tym, którzy
Dziękujemy bardzo.
Koniecznie.
wypadają nieco lepiej na zdjęciach. Bardzo wam dziękujemy.
Bardzo wam dziękujemy.
Piękne to było spotkanie.
Dobrze, kiedy?
Pierwszy kwartał 2026, wydanie albumu i wernisaż.
Pierwszy kwartał 2026.
Zapraszamy wszystkich.
No musimy poczekać troszeczkę, ale już podgrzewamy atmosferę.
No nie.
Jeszcze mamy kilkadziesiąt osób. Ponad 100 już jest, słuchajcie, w naszych rękach.
Ale zdążycie, kochani.
Zdążę zmienić nastawienie do życia.
Jeszcze kilka.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.